Polski, Polski Związek Klub w Kanadzie, który, oddział czterdzieści trzy, znajdujący się w Barrie, który propaguje i propaguje wszystko, żeby było.
Dużo ludzi, myślisz, przyjdzie dzisiaj? Ile, ile?
Obawiam się, że nie będzie za dużo ludzi, bo jeszcze są dzieci na obrzeżach. Ludzie wyjeżdżają na wakacje, bo wakacje są...
Jeszcze się szkoła na dobre nie zaczęła.
Tak jest, ale być może przyjedzie. Mieliśmy Dzień Dziecka pierwszego czerwca. Było zimno, było tylko trzy stopnie akuratnie, ale też było fajnie.
Ile tutaj ludzi korzysta z tego domu polskiego?
Około trzysta osób, trzysta do czterystu osób.
A Polonia w Barrie ile jest?
E, trudno mi jest powiedzieć, ile jest, ale nie jest mało. Cześć, Krystyna. Nie.
I chyba rośnie.
No, z tego co widać, mamy na obrzeżach Barrie dużo ludzi, którzy kupili posiadłości, nie chcą mieszkać w zjednoczonym skupisku, tylko tak, bardzo dużo się buduje i, no i fajnie jest po prostu.
No, no ale tam się buduje też na obrzeżach.
Dużo lżej i lepiej niż w Toronto.
Zapraszamy w takim razie.
Ja.
Dziękuję bardzo, dobrej zabawy i proszę się przedstaw na koniec i...
Zbyszek Korzeń.
O, dużo jest młodzieży. Jest. Zasko zaskoczyli mnie dzisiaj młodzież, bo chcą sprzedawać lemoniadę, pączki, rurki, chcą prowadzić różne gry. I, i to jest to, pytam ich, sami przyszli, pytam ich, dlaczego tu przyszliście?
Sami przyszli? Tak się...
Bo, bo moi rodzice próbują coś zrobić w, w tym miejscu dla, dla, dla Polonii i my chcemy też mieć udział w tym. On że rozumiesz, a wiesz, co to Kochanowski był? No nie, ale dowiemy się. <laughs> I, I tak jak typowa młodzież, zaraz na telefon Kochanowski. Już teraz wszystko wiedzą o Kochanowskim. Jest ten, ale jest dużo młodzieży, jest dużo, ja mówię młodzieży, dużo młodej Polonii jest. To, to jest to, co tak jest.
Ale to chyba serce rośnie, to jest duma i, i, i radość,
No, to jest naprawdę radość.
że Polska tu nie ginie.
Nie ginie. Nie? I to jest to, że Związek Polaków, czy w ogóle organizacji Polonijne, no w niektórych miejscach wiemy, zaginają się pomału, a to może to podtrzymują się trochę, ale tam te młodzi, ta młoda Polonia, które tutaj przyjechali jako bardzo młodzi też ludzi, nawet urodzili się tutaj, to teraz dali, dali prowadzą i podtrzymują tą polskość.
Albo się urodzili nawet.
I to jest dla mnie, ja tutaj się urodziłem i to, dla mnie to tyle lat już jestem angażowany w tych różnych polskich organizac- organizacjach. Widzę, jak idą tak i widzę, jak idą tak, ale to po, przyłączyłem się z powrotem tutaj w Związku Polaków w Kanadzie. Dlaczego? Bo widziałem, jak naprawdę tu rośnie, że mają coś naprawdę, cel bardzo dobry i chcą nie dla siebie tyle co zrobić, tylko zostawić coś dla swoich dzieci. I to naprawdę to jest czymś, coś, co jest pięknego i co jest, ja myślę, w krwi każdego Polaka, że chcemy zostawić coś po sobie polskiego.
Co takiego dobrego w polskości jest, że ludzie tak ciągnie, przyciąga?
Ja myślę, historia, tradycja. Um, w ogóle ja, ja myślę, że naj, najważniejsze, co mogę powiedzieć, że co jest w, w Polaków, w tej, tej krwi, czy jesteś tu urodzony, czy w Polsce urodzony, ta krew jest, że jest ten, nie, to nie jest kraj, to jest naród, to jest czymś, kim ty jesteś. I to zostaje, i to nie, nie jest znajdowane. W Kanadzie próbujemy to zrobić, w Ameryce próbują to zrobić, ale Polacy pokazują, jak to jest zrobione.
My to we krwi mamy.
Mamy to w krwi. Prosto.
No wszystko w porządku. Ja cieszę się, cieszę się też.
No właśnie, jak...
Córka tu przed chwilą była z koleżanką urodzone.
Ale górale też przyjeżdżają tutaj?
Górale też przyjeżdżają. Były czasy, że, że nawet my grali tu, występowali zespół góralski, wszystko. Teraz troszkę ten, no ta młodzież wyrosła, co ten, ale mam nadzieję, że, że znowu wszystko się odnowi i jest zespół prężnie działający w Toronto, także że i dużo kolegów.
A w Barrie nie ma góralskiego zespołu, czy...
Zespół nie ma, ale jest dużo górali też.
No a tak chciałem zapytać, ile górali jest tutaj w Barrie mniej więcej?
No jest, jest, dosyć dużo jest.
Ze sto będzie...
Będzie na pewno, na pewno może nawet więcej, nie? I, no i dzieci tak samo są, także, że, że, że
Trzymają się razem, czy kłócą między sobą? Przepraszam, że tak pytam.
no nie, nie kłócą się, tak, po prostu potrzeba, mamy tutaj ten związek e, imienia Grzegorza Pierzchały, jest, jest tutaj ten, e, także mamy spot, spotkanie jakieś tego, także, że coś się będzie działo, niedługo będziemy mieć zabawę na, na, na pol, e, w polskim kościele, także, że ten, no coś się dzieje, coś się dzieje.
<laughs>
Tak, no. Najważniejsze, że dzieci, dzieci lubią, przychodzą, młodzież przychodzi, to jest, to jest, to jest najważniejsze, nie? Że, że będą to kontynuować, mam nadzieję.
No zwłaszcza w tych czasach, gdzie wszyscy są na tych e, telefonach, e, gdzieś tam nie wiadomo gdzie, a, a tutaj są razem i to chyba nie ma lep-, lepszego wychowania niż coś takiego.
Tak, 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 tak. Ja. Tak jest, ja, tak jest. Nie?
Słuchaj, zauważyłem pewne zmiany w Kanadzie, szczególnie jeśli chodzi o nasze pokolenie. Mówimy takie trzydzieści pięć, ta pierwsza migracja, co przyjechała do Kanady jako dzieci. Byli urodzeni w Polsce, przyjechali tutaj i, i, i sam osobiście zauważyłem, że wychowaliśmy swoją rodzinę, dzieci, a, i przyciągnęło mnie to, że do, do swoich ludzi, bo uważam, że trzeba trzymać pewien taki community naszy, Polaków.
No ale też, że się chyba lepiej rozumiemy po prostu, nie trzeba opowiadać, a,
Bo o nie, to, to mo, mo, moje marzenie jest takie, żeby po prostu dzieci moje zostały w tym, w tym otoczeniu, żeby...
bo to jest jednak kultura jakaś.
Jest duża kultura. Jest duża kultura, ale bardziej szukam, chcielibyśmy, żeby nasze dzieci były wychowane w tej kulturze i, i zostały w tej kulturze, mając korzenie z polskiego domu.
Tutaj urodzone w Kanadzie.
Tu urodzone w Kanadzie, bo gdy my osobiście teraz się tym nie zajmiemy i nie pokażemy, czym, z czego, skąd my pochodzimy, a zaniknie to. A za nami i z boku jest, są inne nacje, które momentalnie yy, przejmą, przejmą i, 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 i robi się to, co widać.
Przejmują pole, jak gdyby.
Więc dlatego bardzo się tym zainteresowałem i, i wstąpiłem właśnie w rok czasu.
To jak długo już tutaj jest? Rok czasu.
Rok czasu, a aktywny w Polonii może tak od, dwa, od dwóch lat. A mieszkam w okolicach od osiemnastu lat. I zawsze yy, budziło się to powoli.
I to nagle właśnie tak przyszło, przyszł ten moment, że...
Budziło się i, i, i z miłą chęcią po prostu zainteresowałem się tym. Yy, yy, jestem bardzo wdzięczny, że tak zwana ta starsza Polonia oddała nam tak zwaną pałeczkę a, i, i działamy jak możemy. Mamy super drużynę ludzi i, i wszyscy są mniej więcej tego samego tematu.
Bo właśnie jakieś, jeszcze jakieś piętnaście lat temu, dwadzieścia lat temu w organizacjach polonijnych wszędzie był taki minorowy nastrój.
Tak.
Wszyscy mówili, co to będzie, nas nie stanie, nie mamy następców, nie ma komu to robić, trzeba sprzedawać te wszystkie rzeczy, które żeśmy tam nagromadzili.
Jest. Jest dużo w tym prawdy. Jest dużo w tym prawdy. To, co były tak zwane, ja nazywam to czarne chmury, one minęły i, i następują nowe, nowe, now, nowy chapter.
Zmieniła się sytuacja.
Zmieniła się sytuacja i również to przyciąga ludzi innych z tego samego pokolenia, z tego tak zwanych lat dziewięćdziesiątych, które już mają dzieci, mają rodziny i, i zauważy, zauważyliśmy duży przyrost. Duży przyrost.
Czyli to już są dzieci tych dzieci też, tak jak tych, którzy tutaj trzecie pokolenie.
Tak, tak, to jest trzecie pokolenie. Drugie, trzecie pokolenie, które, które tu się wychowało w Kanadzie, powracają do korzeni.
Dzisiaj od rana jesteśmy.
Ile jest? Ile?
Od jedenastej godziny jesteśmy tutaj.
Nas jest pięcioro.
A jest, e, teraz jest nas pięcioro i później przychodzi druga zmiana o trzeciej, też pięcioro.
To zawsze tak regularnie pani przychodzą w tym samym składzie, czy jak, jak to jest z tym udzielaniem się?
Mniej więcej tak. W tym samym składzie, także już mamy ustalone takie shifty, dwa razy się zmieniamy i dobrze nam idzie, bardzo nam się fajnie współpracuje. Cieszymy się z tego, że pomagamy, community polskie się y, wzrasta i chcemy, żeby jak to najdłużej i, i, i żeby to dalej tak rosło do góry. Spotykamy się razem.
Bo chyba rośnie. No właśnie, a, a młodzi są?
Zapraszamy wszystkich.
A młodzi są do kuchni też?
Młodzi są, tak.
Też w kuchni, czy nie?
Też w kuchni, tak.
O, to tak? Naprawdę?
My się uczymy od tych, co mają więcej experience.
Ale to, o, rozumiem. A panie mają ten experience w domu, czy zawodowo gdzieś?
Czasami, to zależy.
Zależy, tak? A młodzież się garnie, chłopcy też, czy nie?
Chłopcy też pomagają. Trzeba skrobać ziemniaki, to my zawsze chłopaków um, wołamy i ten. I nam pomagają.
Atmosfera jest super, wspaniałe dziewczyny są, proszę bardzo.
A panie się spotykają poza kuchnią także, czy gdzieś?
Także tak, tak, jest, spotykamy się, tak.
Tak? O!
Ym, Razem wychodzimy, tak, od czasu do czasu, także tak.
Wychodzimy raz od czasu.
Super. To od jak dawna pani tutaj gotujesz?
A już jakieś dwa lata, tak, razem jesteśmy w kuchni, na każdym pikniku, także razem praktycznie na każdym pikniku, tak.
I to i na każdym pikniku. A to...
Szefowej nie ma w tej chwili w kuchni naszej, także my jesteśmy tutaj.
A trzeba się znać na tym, skąd się wie, jak gotować.
A jakoś razem, prawda, żeśmy
No to chyba się inaczej gotuje niż w domu.
inaczej, bo w większej ilości wiadomo, także jakoś wspólnie, wspólnymi siłami.
Mhm. A, a specjalność? Jaka specjalność kuchni?
Nasza specjalność,
Schabowy czy co?
a bigos, flaki,
Bigos?
Pierogi.
pierogi, tak, ruskie pierogi, to nasza specjalność.
Same panie lepią?
Same lepimy tutaj pierogi, tak.
O, no to rzeczywiście. No to cóż, gratuluję i, i to zachęcamy innych do tego, żeby właśnie razem tutaj.
Jest, jesteśmy wychowani tutaj w większości życia i mamy inne wizje. To, co było kiedyś, nie wpływa to bardzo w, w rolę. A, a my jako Polacy się ściągamy razem, rodziny, mamy wspólne tematy.
To nas, ja teraz bardzo cieszę, jak, jak widzimy po prostu wszystkich razem, rodziny razem, przynoszą swoje młodsze pokoleństwa tutaj i po prostu pokazujemy im, jak naprawdę Polonia powinna działać. Um, próbujemy wszystkich trzymać w grupie razem i każdy każdemu naprawdę tutaj pomaga. Także um,
Tak.
Na tym to polega, tak?
Adam to wszystko.
Że się po prostu
Tak, duża pomoc,
Tak.
zna poza, jest do kogo zadzwonić, co się dzieje.
szacunek.
Dokładnie.
Tak.
Mamy tą senior group tutaj tak samo bardzo ze sobą współpracują i uh, pomagają sobie i fajnie, że mogą się z kimś spotkać, kogoś zobaczyć. Um, mają naprawdę dużo rzeczy, co...
Dzieci się razem bawią?
Yy, no nie, nasze dzieci się bardzo bawią razem, tak.
Tak, oczywiście, proszę spojrzeć.
Mamy, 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 mamy koło harcerskie, jest, jest, jest nasza młodzież.
O.
Przyciągają po prostu sam magnet. Magnet sami się do siebie ściągają i bawią się razem.
No właśnie, bo to jest takie dziwne dla mojego pokolenia. Mówię, a Polacy się nie lubią, Polacy się kłócą. A, że jak gdyby nie ma, nie, że, nie, że Polacy nie są solidarni, że sobie nie pomagają.
No nie zawsze tak bywa.
Są takie obiegowe opinie, że a,
No to nie, nie, nie tylko o Polakach chodzi, pan jak się spojrzy na każdy inny kraj, można powiedzieć to samo o stronie, że Portugiejski są tacy albo są tacy, to jest nieprawda, zwłaszcza jak sobie ułoży człowiek kółko i ma dobry początek i jest wsparcie, to mi się wydaje, że każdy do każdego tak przylega bardzo i
Tak.
no właśnie, że razem jesteśmy silniejsi,
a,
Tak.
że no, po prostu.
nie.
Ja
To są takie, takie...
Nawet informacje, że ktoś wie coś tam, nie wiem, jak załatwić, czy, czy coś w tym stylu. I...
O, to jest bardzo ważne, żeby rozmawiać ze sobą, spotykać się, bo to jest w dzisiejszym świecie to jest, to jest bardzo ważne. Bo każdy, zwłaszcza po, po pandemii, zamknięty był sobie, nie, nie, nie chciał się spotykać z innymi, nie, nie chciał wychodzić. Także ta grupa tutaj jest, jest do, dobrym sposobem, żeby razem się spotykać, e, z rodzinami.
Tak.
Wy, wymieniać doświadczenia.
No to powiedzcie, jak, jak to się dzieje, jakie są wasze losy? To zacznijmy od pana. Jak, jak pan tutaj w ogóle się osiedlił i od jak dawna?
O, ja przyjechałem prosto z Polski tutaj, do Barrie, do tego pięknego miasta i, i mieszkam tutaj całe swoje życie, i, czyli dwadzieścia cztery lata temu.
Czyli jak dawno temu?
I to um, i jedyna polska organizacja, jaka tutaj była, oprócz kościoła, to, to była właśnie Związek Polaków w Kanadzie, grupa tutaj w Barrie.
Mhm.
I dołączyłem do niej w tym samym roku i już jestem dwadzieścia cztery lata tutaj.
Nasz senior.
I byłem jednym z najmłodszych i widziałem, jak, jak działa ta wymiana pokoleniowa. I jako naj, naj, najmłodszy członek zawsze na, tutaj ci starsi na moje barki z, e, dali tę odpowiedzialność, żeby ściągnąć tutaj młodych i, i cały czas się starałem
Tak.
I dobrze ci to
powolutku,
Tak,
poszło.
I, i
muszę, muszę,
powolutku,
co, i
do,
powolutku, tak, i
przekonał pan.
muszę dodać, że Adam jest y, drugi rok, tak?
przyciągnąć.
Drugi rok jest prezesem
Mhm.
Naszą głową całego działania.
i, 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 i zmiany są moment gigantyczne.
To znaczy, na czym zmiany polegają?
Y, młoda, młode pokolenie, świeża krew, y, dużo, dużo ambicji, dużo, dużo działania, y,
Co się zmieniło? Znaczy działania co? Pikniki, nie wiem.
y, organizacje, używania Facebooka, Instagrama, y, używania nowych medii.
Organizacje, wspieranie się.
Y, otwieramy po prostu wrota do, do, do całej tutejszej Simcoe Polonii.
Trochę nowiej, ale trzymamy wszystkie takie stare zasady po prostu.
Tak.
Ale także też,
Stare, czyli jakie?
A, czyli z pokolenia na pokolenie to, co było nam dane i po prostu próbujemy utrzymywać wszystko tak, jak, jak było i jak, jak mamy przekazać to do naszego pokolenia.
Tak.
A, z tradycji, a, z rozmowy. Nasze dzieci do tego lękną, na przykład mają znajomych z, z szkołach i na podwórkach, ale bardzo lubią przychodzić tutaj i widzieć swoich znajomych, którzy przyjeżdżają tutaj na takie okazje, na pikniki, na harcerstwo i naprawdę tęsknią, jak nie widzą się to...
Dzieci też w harcerstwie są? Czy
Tak, tak, w większości.
Tak, są. Mam dwójkę. Mhm.
też na akcja letnia, te wszystkie rzeczy?
Tak, tak. My tam żeśmy pana też widzieli.
O tak.
Tak, tak, tak.
Tak.
no tak, bardzo jesteśmy, bardzo jesteśmy wdzięczni właśnie dla Z H R, bo, bo oni tutaj chcieli za,
Jesteśmy wszędzie.
Tak.
założyć szczep. E, także założyli tutaj szczep, są, są liderzy i jest to wielki sukces. Od razu jest czterdzieści dzieci, było w, było w pierwszym roku. I to harcerstwo wychowuje świetnie dzieci. Tego, co nam brakowało tutaj, co nigdy nie zrobiliśmy, bo cały czas staraliśmy się młodych tutaj ściągnąć dzieci, ale tak nam to wychodziło średnio, a harcerstwo jest świetnym sposobem i mają tu du- duży sukces.
I nawet...
No chyba uczy tego, czego szkoła nie uczy już.
Dokładnie. I nawet nasze dzieci nie mówią tak czysto po polsku, ale rozumieją wszystko i dalej chcą być e, tą...
Tak.
Dalej chcą być w tym całym związku. Także to jest naprawdę fajna rzecz.
To skończyliśmy z panem, to je, pani jak tutaj trafiła do...
<laughs> Trafiłam to przez Adama tak naprawdę, bo mieszkałam w Barrie przez siedem lat, ale nie wiedziałam, że w ogóle coś tutaj się działo. Chodziłam do kościoła, ale nie byłam pewna, że na przykład coś, jakaś inna organizacja była tutaj. A, i tak powoli przyszłam na jeden piknik, był chyba to a, Dzień Ojca. I od tamtąd się tak zaczęło. Zaczęłam pomagać odrobinę z dekoracjami i tak się jakoś wciągnęłam, ale to dzięki Adamowi tak naprawdę.
A jak dawno pani tutaj, ile pani tutaj jest?
On wszystkich tak ściągnął.
siedem lat? Nie, Barrie, tak.
siedem lat w Barrie jestem, prawie osiem już teraz.
A, a wcześniej w...
A wcześniej mieszkałam w Miltonie w Mississaudze z Mam dwójkę dzieci, tak samo, które należ-, należą do Z H R, a do harcerstwa i
I pani tutaj przyjechała jako młoda kobieta, tak?
e, miałam piętnaście lat.
piętnaście.
Tak, jak przyjechałam. Także z angielskim jeszcze mam, z polskim jest troszkę ciężko, ale jakoś sobie daję radę.
Nie, no bardzo dobrze, pani Kasia.
Ja mogę tylko jedną rzecz dodać, że będąc tutaj jest duży respekt dla seniorów.
Mm.
Dbamy o nich i również widzimy ten odwrót tej, tej, tej miłości do nas również, do tej młodej generacji, że bardzo,
Bo myślę, że im serce rośnie, że jest
Wdzięczność i wdzięczni są bardzo, a
bardzo widać
kontynuacja, że,
my dla nich.
to.
że to, co robili, miało sens po prostu.
Tak. I wiedzą, że zostawiają to w pewnym sensie w dobrych rękach.
Tak.
A kontynuujemy to, co oni zaczęli i, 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 i roz, rozkładamy skrzydła.
No to serce rośnie. No to jeszcze to właśnie, jak e, pan trafił?
Ja się tu znalazłem, mieszkam w Barrie i okolicach od y, piętnastu lat.
A przyjechał pan do Mississaugi, czy
A do Kanady w latach dziewięćdziesiątych, y, tak zwana ta pierwsza emigracja, co wyjeżdżała z Polski, a dziewięćdziesiąty drugi rok, y, prosto do high school.
Pierwszy, czwarty.
A, no i tak, tak zacząłem od, od Toronto, Richmond Hill i piętnaście lat temu żeśmy się przeprowadzili tutaj w okolice, szukając większego domu, większej działki, a
po prostu ze względu na cenę, tak? Że tam było drogo, tutaj taniej, czy styl życia?
bardziej na styl życia. Styl życia, bardziej natura, większa posiadłość, yy, utrzymując się w tych samych jakby kosztach życiowych.
Mhm, mhm.
Więc yy, to mnie tu przyciągnęło. A do związku jakiś jestem półtora roku, rok czasu, a był bardziej aktywny niż, niż, niż kiedyś. Wiedziałem o tym miejscu, byłem raz czy dwa na piknikach, ale widzę dużą zmianę w ostatnim roku czasu, że
Mhm. No tu jest jeszcze strzelnica, gdzie kiedyś Polacy strzelali też tam zaraz obok.
tak, była. Jest, jest.
Tak, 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 tak.
Pamiętamy. Ja. Także tyle.
No to, no to cóż, no to no super. To ja jeszcze na, na koniec chciałem zapytać, jakie są te perspektywy, to znaczy co, co w przyszłości?
Młodzież.
Oprócz tego, że, że tak.
Żeby było lepiej, żeby było więcej, żeby się wszyscy po prostu spinali.
Tak.
Czyli co, zapraszamy po prostu, jak ktoś mieszka w Barrie, okolicach, tutaj w promieniu dwudziestu kilometrów <laughs> od tego miejsca.
Zapraszamy. Jesteśmy cały Simcoe, cała Polonia w Simcoe to są nasi goście, nasi, nasi na, na, nasz cel, żeby po prostu ich ściągnąć.
I dalej.
Bo nie ma innej tutaj polonijnej a, miejsca, gdzie, gdzie, gdzie się można spotkać.
Mhm.
A, i, i, i mamy, mamy
I widzę, że tu jakieś zajęcia sportowe, piłka dla dzieci, że jakieś kuligi były w zimą.
Dla dzieci zawsze jest, jest dużo.
są zimowe kuliki również też.
No jest piękny teren przede wszystkim, więc.
Tak.
Tak, bo,
Tak.
I taki zamknięty, gdzie po prostu jesteśmy u siebie, nie, nie jest to...
To jest mini park Paderewski.
bo przez, prze, przez dzieci właśnie możemy ściągnąć tu rodziny, bo jeśli dzieci będą tu chciały przychodzić, to będą ciągnąć rodziców, chodź pojedziemy tam, chodźcie pojedziemy tam. A jeśli dzieci nie będą tu chciały przychodzić, to rodzice przyjadą i, i Zaraz sobie pojadą, a następny raz nie przyjadą. Także e, duży tutaj e, staramy się robić dużo rzeczy właśnie dla dzieci. Jedynie co tutaj e, nam brakuje jeszcze, to właśnie młodzież.
Młodzież, osiemnaście z plusem, szesnaście z plusem.
Młodzież, także nas następne są.
Czyli są dzieci, są starsi rodzice tych
Tak.
Tak.
dzieci, a nie ma tej młodzieży, która jest na studiach może, która ma tam właśnie osiemnaście, dwadzieścia.
Późne high school, takie studia właśnie ty, tej młodzieży tutaj potrzebujemy i będziemy tutaj się starać, żeby ją sprowadzić. Jakimi sposobami.
Mhm.
Będziemy na nasz następny rok i na nasze lata to właśnie jest to, żeby budować tutaj tę te, te Polonię młodą, żebyśmy kiedyś nie mieli problemu z przekazaniem tego komuś, żeby ta wymiana pokoleniowa była dalej.
No właśnie, jak to jest? No jesteśmy Kanadyjczykami, ale co, zasymilowany, nie niezasymilowany? Jak to jest ten nasz stosunek a, do, do tego kraju, w którym płacimy podatki, w którym mieszkamy, który w sumie no, daje nam dużo różnych możliwości.
No to jest nasz, nasza druga oj, ojczyzna, ale, ale ta, ta nasza prawdziwa, w której urodziliśmy się, została w Polsce.
Witam.
Dlatego jesteśmy bardzo dumni, że jesteśmy Polakami i myślę, przynajmniej ja jestem bardzo dumny, że jestem Polakiem i, i dla, dlatego to, to, to wszystko.
Mhm. A pani?
Działalność polskiej organizacji.
E, Czuję się dokładnie w ten sam sposób. E, Polska jest em, dalej moim pierwszym narodem, ale moje dzieci były urodzone tutaj.
Mhm. Bo pani jak gdyby została wywieziona z Polski.
Dokładnie.
<laughs>
<laughs> Tak można powiedzieć jako dziecko, jako teenager, no ale y, ja e, no nie, nie wybrałam niestety, to była decyzja moich rodziców, ale kocham Kanadę i kocham Polskę, także mam nadzieję, że moje dzieci będą miały taki sam szacunek do Kanady i do Polski.
Nie wybrała pani tej emigracji. Mhm.
A, I mam nadzieję, że to im podam.
Mhm.
Tak. No ja uważam, że dokładnie jak, jak Kamila powiedziała, że większość życia spędziliśmy tu już w Kanadzie, respekt jest, nie planuję wracać, a tu założyłem rodzinę, biznes, prowadzimy życie i, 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 i tutaj jest mój drugi dom.
Mhm. Mhm. Ale Polska to jest...
Ale Polska jest zawsze w naszych sercach.
Polska jest zawsze, zawsze, zawsze tam jest, zawsze,
Ja,
Polska jest w sercu.
zawsze jest.
I chyba Polska to jest ten kręgosłup, które te wartości i...
Tak. Jest nasza, nasza kultura, nasza historia.
Tak, to są wartości nasze, język, tradycje, religia.
Tak.
Mhm.
ja się patrzę na moje dzieci, moje dzieci mówią: mama, ja wiem, że jestem tutaj urodzony, e, ale ja dalej, I feel like I'm really Polish. Także <laughs>
Tak. Tak. I,
To jest piękne.
i bardzo cieszy to, naprawdę mnie to bardzo cieszy.
i widzimy to, nawet, nawet podchodzą y, Kanadyjczycy, którzy są z drugiego już pokolenia, y, pytają się, co tu się dzieje, dlaczego tutaj jest polska flaga, czy, czy co to jest za, za, za organizacja. I, i są takie sytuacje, że ludzie, którzy y, stracili kontakt z Polską, y, od, odszukują siebie i, i, i pukają do drzwi.
Mhm. No właśnie, to jest czasem dziwne dla Polaków w Polsce, że polskość jest atrakcyjna, że polskość może być atrakcyjna w takich krajach, które dawniej uważano za pępek świata, Stany Zjednoczone, Europa Zachodnia i tak dalej, a ludzie dalej pamiętają o, O swoich korzeniach.
Naprawdę jest. Tak, my też zapra- przepraszam, <laughs> zapraszamy też różnie wszystkich, nie tylko Polaków, to są rodziny pożenione na przykład z, z inną narodowością i są wszyscy mile widziani, także to jest e, nie tylko dla Polaków, ale
Czasami,
Mhm.
to, co próbujemy utrzymać, to jest Polonia oczywiście.
Tak.
No bo polskość to jest cywilizacja.
Polska serca.
Jak ktoś wyznaje nasze wartości <laughs> i, u- i, i uczy się po polsku.
No dokładnie. Przepraszam, że przerwałam.
<laughs>
czasami mi się wydaje, że tutaj właśnie Polacy są bardziej patriotami niż w Polsce.
No bo to jest oczywiste, bo jesteśmy w morzu innych ludzi, innych nacji.
To jest rzeczywiste, bo tęsknimy za, za tą Polską, nie mamy jej na, na co dzień, dlatego może, może dlatego. Jest,
I wszyscy mamy, mamy podobny punkt widzenia, jeśli chodzi o niektóre rzeczy, także nam się to bardzo podoba.